Dzień dobry Państwu, witam na moim kanale. Bardzo dziękuję za wsparcie. Jesteśmy dzisiaj jeden dzień po zaprzysiężeniu prezydenta i orędziu prezydenckim, które, muszę przyznać, wywarło na mnie spore wrażenie, wrażenie pozytywne. Cóż, możemy mówić, że na razie tylko są to słowa, ale są to mocne słowa i bardzo celne. I uważam, że daje to sporą nadzieję, bo nawet wyrażenie myśli i programu w ten sposób wymagało od prezydenta Karola Nawrockiego sporej odwagi. Wyczuwałem w tym dużą szczerość. Oczywiście jest to element, który jest jeden element, który mnie martwi, to znaczy wszyscy powinniśmy się martwić i modlić o bezpieczeństwo prezydenta. Właśnie z powodu tej odwagi na razie słownej. Zobaczymy, jak to wyjdzie w, w czynach, ale po, powinniśmy być wszyscy najlepszej nadziei i, i pełni wsparcia. Szczególnie zrobił na mnie wrażenie punkt tegoż orędzia odnoszący się do polskich żołnierzy, polskiego munduru, do armii, szczególnie w momencie krytycznym, jakim jesteśmy, gdzie mundur żołnierza polskiego został narażony na duże po prostu poniżenie, biorąc pod uwagę to, co dzieje się na granicy z Białorusią i również na granicy niemieckiej. Jest to, musimy spojrzeć prawdzie w oczy. To nie jest nielegalna emigracja, to nie jest uchodźstwo, to są po prostu nazwy nadane, żeby Po, jak to się mówi, wylać olej na wzburzoną wodę. To jest inwazja. To jest otwarta inwazja. W, w związku z tym uważam, że powinny być poczynione jak najśmielsze i najszybsze kroki do dania żołnierzom na granicach kompetencji i użycia broni w każdej sytuacji zagrożenia. Tak zagrożenia osobistego, jak i zagrożenia przekroczenia granicy. Od tego jest państwo i od tego jest armia. To nie jest jakiś po prostu ten, że ci mogą przechodzić, tamci nie mogą przechodzić. A oprócz tego, że mamy po prostu takie zagrożenie tychże inwadorów, nie nazywam ich uchodźcami ani, ani emigrantami, tylko na, imigrantami, tylko nazywam rzeczy po, po imieniu. Oprócz tego mamy piątą kolumnę wewnątrz wszelkiego rodzaju aktywiści, nie, niektórzy celebryci, nie mówiąc o obecnym rządzie, który działa w sposób bardzo niejasny w tych sprawach. To są dwie części całego obrazu granic tejże inwazji, z, z, ale jest tu jeszcze jeden dodatkowy aspekt, o, których, o którym bardzo mało ludzi wie. Po prostu są legalne wizy wydawane tak zwanym studentom. W niektórych krajach Afryki konsulat polski wydaje osiemset wiz tygodniowo dla tak zwanych studentów z Afryki. Są to po prostu prywatne uniwersytety typu o poziomie i, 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 i rodzaju po prostu przedmiotów, na których nikt poważny nie studiuje. W związku z tym mają deficyt studentów i W, po prostu w pogoni za pieniądzem dosłownie jeżdżą do Afryki i werbują tychże studentów, a potem konsulat w zasadzie nie ma innego wyjścia, tylko musi wydawać wizy. Teraz wyobraźmy sobie ilości, jeżeli mówimy o ośmiuset wizach tygodniowo. I to wiem tylko o jednym kraju, a na pewno jest to o wiele szersza działalność. Więc po prostu te rzeczy powinny być piętnowane. Mówię o tychże tak zwanych, pożal się Boże, uniwersytetach i, i ich właścicielach, jak, jak również opieszałe czy, czy wręcz tendencyjne działalności polityków niektórych. Po prostu zagrożenie jest olbrzymie w tej chwili i, i problem, jeżeli nie będzie rozwiązany bardzo szybko, to nie minie dziesięć lat, a będziemy mieli bardzo poważny problem bezpieczeństwa na ulicach, w szkołach. Jest to po prostu rzecz, no, pro, problem jest tych rozmiarów, że konsekwencje są dla ludzi, którzy nie mieli do czynienia z takimi rzeczami, bo konsekwencje są po, po prostu nie, nie do pomyślenia. No, spójrzmy po prostu na, spójrzmy na Francję, Niemcy, Belgię, Hiszpanię, Portugalię. No przecież chyba tego nie chcemy. Nie, nie, nie możemy sobie pozwolić na to, żeby było to na nas narzucone. Więc po, po prostu jeżeli tego problemu nie rozwiążemy już w tej chwili, to w okresie pięciu do dziesięciu lat będziemy mieli to, co ma Francja, Niemcy, Belgia, no, jak mówiłem, kraje zachodniej Europy i południa Europy, a po piętnastu do dwudziestu lat po prostu zrozumieją ludzie, że południo-, dlaczego w południowej Afryce był apartheid i że tylko w, w ten sposób kraj prowadzony był krajem sukcesu i widzimy, czym się stał w tej chwili. Jest to po prostu, jeżeli doprowadzimy do tego rodzaju proporcji i jakichś niesamowicie wy, wymarzonych i, i ustalonych specjalnych praw dla tych inwazyjnych przybyszów, to po prostu wylądujemy w tym. Już to raz widziałem w życiu w Afryce Południowej, bo po prostu ilość ludzi jednej kultury w stosunku do ludzi drugiej kultury była taka, że kultura, która była w większości, jeżeli można to nazwać kulturą, zwyciężyła. Tego chyba nie chcemy. Dziękuję.